Moi drodzy, pod odcinkiem dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie na ślepo już pomału dobijacie pięć tysięcy łapek. A co jeśli dobijecie pięć tysięcy? pięć tysięcy łapek robimy piosenkę z dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w Roblox. Dokładnie tak. Także, żeby stworzyć piosenkę... Żeby stworzyć piosenkę, muszę czegoś się dowiedzieć o tej grze, żeby miała jakikolwiek sens i jednocześnie chciałbym, żebyście też się w nią troszeczkę zaangażowali. Pod tym dzisiejszym odcinkiem chciałbym, żebyście napisali jakiś rym. Tylko że ma być to jednozdaniowy rym, bo jak będzie za długi, to całą piosenkę zajmie, a też nie o to chodzi. Chciałbym, żeby dużo osób miało szansę pojawić się na piosence. Także jedno króciutkie zdanie, być może z jakimś rymem, być może nie, być może ja dogram jakiś rym do tego zdania, co napiszecie. Fajnie, jakby się jednak od siebie różniły, bo jak każdy komentarz będzie typu dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, bardzo lubię tą grę i wy o tym dobrze wiecie. <laughs> Ciężko by było z tego spiąć nutkę. Także wiecie co robić, a ja muszę lepiej poznać tę grę. Zacznijmy od pierwszego pytanka. Jakie jest pierwsze dziecko do uratowania? Dziecko dino, dziecko kraken, dziecko kałamarnica czy dziecko koala? Zdaje mi się, że to dziecko z czapką czerwoną. I to było chyba dino. Jest! Dobrze, mamy jeden punkt, to już mi wystarczy. Można coś w piosence o dino nawinąć. I nawet zrymowałem! Coś tam, coś tam. Jakbym mógł zapomnieć o dino w piosence nawinąć. O, co? Zapiszę sobie, że dino. Kto strzeże tego dziecka? Dobra, tam już nie doszedłem nawet. Za daleko pewnie od ogniska. Wiki, wiki, alfa, niedźwiadki, jelonki. A, wilki, nie wiki. <laughs> To wygląda jak jakaś nora nie wilcza, tylko jakiegoś większego zwierzęcia, więc stawiam na... Na jakim poziomie można uratować dziecko dino? Na pewno nie na pierwszym. Drugi. Nie! Dammit! Dobra, jak widzicie, jeszcze bardzo mało wiem o tej grze. I to dobrze, bo gdybym wszystko wiedział, to bez sensu byłby ten odcinek, tak? Za co możemy wymienić się z handlarzem? Za króliczą stópkę, głowę wilka, głowy nie pamiętam, żeby było. Co to za jelonek? Po co ten jelonek w ogóle? O ja pierdzielę. Skórę czy łapkę niedźwiedzia? Raczej skóra. Jest! Tak! Czy da się przeżyć ponad dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie? Wydaje mi się, że tak. Widziałem, że niektórzy youtuberzy mają w tytule, że przetrwali tysiąc nocy na przykład. I mógłby być to bait, ale wydaje mi się, że rzeczywiście można przeżyć więcej niż dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Nie mam pojęcia, rel, najchętniej bym to zaznaczył, ale zaznaczę... Jest. Wejdźmy, zobaczmy, ile można maksymalnie wypłacić z bankomatu, co? Przeżyć w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie Roblox. Można przeżyć maksymalnie dziewięćdziesiąt dziewięć dni, po których gra się kończy filmem przerywnikowym. Choć liczba nocy w tytule gry wynosi dziewięćdziesiąt dziewięć, nie jest to limit, a cel, który gracze mogą osiągnąć, aby zakończyć rozgrywkę w ramach fabuły gry. Dobra, jaki jest rekord? trzy tysiące dni! Admiros pobił rekord! Czy ty jesteś normalny? Trzeba to zobaczyć. Cztery godziny grał! Co? Co ty masz to za sprzęt? Co to jest w ogóle? O, ale se patent zrobił, żeby nie wchodzili te warioty, nie? Zobaczcie, że on ma już czterysta sześćdziesiąty czwarty dzień.
Proszę bardzo i teraz tak.
Wrzucam wszystko tutaj.
Chłop tutaj już Family Park, jakiś Energylandię wybudował.
trzy, dwa, jeden i uwaga, uwaga, nastał nowy dzień. Ja palę wszystkich kultystów, zbieram amunicję i w tym momencie wybiło nam ponad trzy tysiące dni. To już jest ten moment, ja już tutaj wrzucam do ogniska, wrzucam do ogniska wszystko, co się da, ponieważ mamy trzy tysiące dwa dni. To jest absurdalnie niemożliwy do wykonania
Ty się nie cieszysz z tego! O, może się cieszysz? Ale inaczej? Nie wiem, no to bym połamał krzesło pewnie. Nie no, szacun stary w het, nie? Real czy Barca? Co to za pytanie? Słuchajcie, jako że jestem sercem za Polakami. Szczerze jestem koneserem futbolu. Nie jestem za jednym czy drugim klubem. Chociaż Manchester United, dobra, zawsze górą ty, górą ja. Ale powiem wam szczerze, że raczej bliżej mi było zawsze Barcelonie. Chociaż to zależy od okresu. W tym okresie, gdzie jest lewy, Barca lepsza. A wy jaki jesteście team? Napiszcie w komentarzu. Jaki jest nowy biom? Dodali nowy biom. Jeleniowy na pewno nie, bo z tym jeleniem to już przesadza tutaj twórca. Zimowy, nocny, lawowy. Lawowy. Jest! Ktoś nabrał się z tym obrazkiem? No, coś czułem, że to może być podchwytliwość. Jakie jest drugie dziecko do uratowania? I tutaj się zaczynają schody. Koali i kałamarnicy nie kojarzę. Więc może przeżyłem tyle nocy, żeby poznać tylko krakena. Kraken! Jest! Dobrze! Czy da się pokonać jelenia? Raczej nie, bo bez sensu by było, jakby jeleń nie żył. E, co to za pytanie? Mamy dobrze! Czy subskrybujesz Wojana? Nie subskrybuję Wojana. Kurde, muszę to zmienić. Yeah! Mogę zaznaczyć, tak jest najlepszy. Ile kosztuje najdroższa klasa? Dużo odpowiedzi z diamentów. A dajmy... Oj. Nie strzeliłbym na pewno, że to jest siedemset. Czy przeżyłeś dziewięćdziesiąt dziewięć nocy? Tak! Mój rekord to sto sześćdziesiąt siedem dni. Wow, brawo! Nie, tak naprawdę nie przeżyłem i to jest mój cel. Na pewno to zrobimy kiedyś. Czy można posiadać broń kosmitów? Oj, nie mam pojęcia. Wiem, że my atakowaliśmy raz kosmitów, ale czy można? Zaszliście mi teraz za skórkę troszeczkę za bardzo. Ostatnie pytanie, czy podobał ci się quiz? Tak, był jak najbardziej spoko. dziewięć na czternaście, bardzo ładnie ci poszło. Ważne, że więcej niż połowa. A zobaczmy jakiś funny moments. Może będzie jakiś śmieszny short. <laughs> Wait! Fajne. You are hungry! Takie rzeczy są w tej grze, kurde, Felek. Ludzie, jeszcze tyle nie odkryłem w tej grze, że to jest szok. Nawet niedźwiedzia nie widziałem, tak mi się wydaje. Kto jest głównym antagonistą w grze The Forest? Człowiek jeleń, Deerman. O jeleniu też zapiszmy do nutki. Ile poziomów ma ognisko? No nie wiem, ja dotarłem chyba do piątego, no wyżej już nie. A dajmy siedem. No! Czy przejście dziewięćdziesiąt dziewięć nocy kończy całą grę? Nie. I tu... Nie zauważyłem niezupełnie. Ale to dobrze, bo już wiecie, jestem tak doedukowany, że już coś tam pomysłów w głowie się pojawiają na tą nuteczkę. Gorzej jak wy całą za mnie napiszecie, to już w ogóle by jaja będą. Który z tych przedmiotów zadaje najwięcej obrażeń przeciwnikom? Stara siekiera nie, mocna siekiera, włócznia, pistolet raczej się wydaje. Naprawdę? W sumie to by miało sens, bo łatwiej się strzela z pistoletu i on by był zbyt O P, gdyby jeszcze więcej niż włócznia zabierał. To już będę wiedział. Yy, walę w ciebie włócznią jak yy, Johnny Depp, yy, Orlando Bluma. Ty jesteś taka piękna A ja jak człowiek guma. <laughs> Co jest? Niech będzie też włócznia. Niektóre rzeczy mają określony poziom płomienia, który wskazuje, jaką moc dodaje ogień do ogniska. Węgiel ma poziom, no to tego nawet nie wiedziałem. Dobra, dajmy Pff, wiedziałem wszystko. Trzy odcinki z tej gry, już jestem masterchef. Crafting. Oprócz drewna gracz mógł również pozyskać złom. A! Jaka jest fabuła tej gry? Trzeba pokonać człowieka w ostatnim, bo nie mam pojęcia. Trzeba odnaleźć drogę do domu zanim... Nie mam pojęcia. O! Dzieci! Jeśli nie wiesz, o co chodzi, chodzi o dzieci. Pierwszy dzieciak nazywa się Dino. Kto może co jakiś czas zaatakować ognisko? Kultyści! Opie! dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie to gra typu romans, tak, romans. Romans z Giertych. Jakie jest najtrudniejsze osiągnięcie do zdobycia? Oj, bez jedzenia mięsa chyba to będzie, nie? Najcięższe. Przetrwanie pięciuset nocy. O proszę, to nie wiedziałeś. Twórca tej gry zainspirował się pewną popularną grą na Roblox. Mowa o Doors, bez sensu by to był, chociaż Doors. Steal a Brainrot, no nie jest to w ogóle podobna gra. Rainbow Friends, nie mam pojęcia, o co tam chodziło. Dajmy The Dead Rails. Jest! Nie mam pojęcia, co to za gra. Dead Rails. Od razu sprawdźmy. Może to będzie kolejna fajna gierka do nagrania. O, z jakimś pociągiem. Ile drewna potrzeba do stworzenia mapy drewna? Aha, bo mapa jest na drewnie. Pięć. Eee, widać po mnie? U kogo kupuje się nasiona za kwiaty? U wróżki. Yes! U Pelt Tradera można robić zadania, za które dostaniemy wybór jednej z trzech nagród. Ile można maksymalnie wykonać zadań u niego? Dajmy też trzy. Miau, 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 miau. Wraz z poziomem ogniska mapa rozszerza się. Aha. Czy zawsze wypada sadzonka po ucięciu drzewa? Oj, nie wiem, kurde. Ale wydaje mi się, że nie. Jest! Czy jadąc drogą podporządkowaną, tam da się jeździć? Masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi, który najeżdża z lewej strony drogą główną. Aha, wytyfy miało być pytanie z gry na Roblox, a nie na prawko. Tak, wybacz, nie mogłem się powstrzymać. Wracając, czy policjant? Zamilcz. Dobrze! Ostatnie dwa pytania były trolem, więc teraz na poważnie. Czy można jeść surowe mięso? Można. Czy to koniec quizu? Co to jest? To... <laughs> piętnaście na dwadzieścia jeden! Kurde, znowu tak wiecie. Średnio na jeża. Co to mi się odpaliło? Beautiful eyes of the forest. W głębi lasu, gdzie cień się skrada, twoja stara puzzle układa. Tam piękno natury w pełni się układa. Drzewa wysokie jak strażnicy stojące, a w ich koronach słońce się odbija złocące. Wow, ty. To jest dopiero tekst do piosenki, taki bardziej poetycki. Zobaczmy, co wyskoczy w Google po wpisaniu dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Pierwsze to jest gra. Drugie, Yoshi ale gry. pięćdziesiąt osiem lifehacków w nocy, które musisz znać. Dobra, zobaczmy pierwsze trzy i zobaczymy, czy je znam.
W dzisiejszym filmie dowiecie się, jak zdobyć nawet trzysta diamentów za darmo, najlepszą siekierę po dosłownie pięciu minutach grania, czy chociażby jak ocalić czwórkę dzieci w mniej niż dziesięć minut.
Chłopie, przecież za chwilę to ja rekord świata pobiję z tymi tipami. Oj, za pięć minut film publikujemy, już się chyba opublikował. Szybko wchodzimy! Sprawdzamy, kto napisał pierwszy komentarz. Zuzia i Amandzia. Ale łapeczki jeszcze nie zostawiłyście. Dobra, ja będę pierwszą łapeczką.
Witamy was serdecznie, oczywiście z serduszka. Zrobiłem parówkę z kota, serdecznie wam polecam.
Chodź, jeszcze jedną rzecz sprawdzamy. Ofaj cheaty i stawaj tutaj przy drzewie. Na raz, dwa, trzy, ja rozwalam to drzewo, a ty to obok. Trzy, dwa, jeden, dawaj.
To drzewo da się rozwalić!
No powiem tak, widzowie, ogólnie piła motorowa będzie, wydaje mi się, że szybsza. Znaczy, będzie na pewno. Ale jak widzieliście, jeśli chodzi o małe drzewka, no to...
Już.
No to właśnie.
Ja ci pomogę, pomogę ci.
Ja nie wiedziałem, że to się da rozwalić w ogóle.
Jeśli chcesz zrobić najdłuższego i najlepszego runa swojego całego życia, restartuj seedy. Co to oznacza? Wchodź do gry i wychodź w momencie, kiedy okaże się, że po wbiciu drugiego poziomu ogniska nie będzie niczego ciekawego dosłownie blisko twojej bazy.
To to są seedy i można wejść i nie trzeba od nowa gry zaczynać?
Oznacza to, że dosłownie mając Endless Runa, będziemy w stanie najzwyczajniej w świecie łowić sobie tutaj rybki i po prostu enjoyować, dostając dosłownie nieskończoną ilość.
Ile wy macie tych rzeczy, jak ja to patrzę, gdzie ja dziewiątą noc walczę o życie.
Nie ulepszaj swojego ogniska od razu. Jak widzicie, w tym momencie mamy czwarty poziom i już został popełniony lekki błąd. Dlatego widzowie, zanim przejdziecie do kolejnego poziomu, czyli piątego i szóstego, to pamiętajcie o tym, żeby przeszukać całą mapę. Ze względu na to, że na całej mapie znajdują się skrzynki, a jak wiecie, ze skrzynek możecie zdobyć naprawdę masę fajnych rzeczy. Dlatego zawsze róbcie kółeczka po całej dosłownie mapie i zbierajcie każdą możliwą skrzynkę, tylko i wyłącznie po to, żeby żadnej nie ominąć.
Okej. Kumam teraz tą mechanikę, no rzeczywiście to może mieć sens. Ja sobie muszę ten całość obejrzeć, bo będę doinformowany i może rzeczywiście jakieś rekordy będziemy bić. Nie uwierzcie w to, nikt w to nie uwierzy, ja też, my, wy, oni, oni, my. O, słyszycie? Jak mi deszcz pada? Uroki mieszkania w przyczepie. Jak deszcz pada, to słychać wszystko. A jak wieje, to to wam rusza. Wiecie co robić w komentarzach? Ja już tutaj od Admirosa i od Yoshiego się dużo dowiedziałem. Chyba trzeba, kurczę, wziąć się za pioseneczkę. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcineczka. Podbijajcie, łapkujcie i widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się. Bless.